Czekasz, wszyscy inni zasną i
Morduję Raiji.
chcę pogadać z Tentoczu.
A!
On taki niewinny jest, a ty tak, tak strasznie go ty.
Okej. Okej, czyli...
Zaraz po tym, jak zamordowałem tą dwójkę dzieci.
To jutro o świcie wstajemy. I lecimy do lasu.
Chyba, chyba tak, żeby przygotować się na rozmowę z zarządcą.
Skoro świt.
Mhm.
Raiji zawija się w siódmy koc i to jeszcze taki, wiesz, rulon.
Kokon.
Kok.
Tak, Raiji się skokonowała na noc.
Tak. Wszyscy idą spać.
Czy nie idzie spać?
No jest.
Oczywiście, że nie.
Zupełnie zero snu?
Jeszcze nie.
Okej.
Aktualnie idę spać.
Okej.
Czekasz, wszyscy inni zasną i
Morduję Raiji.
chcę pogadać z Tentoczu.
A!
On taki niewinny jest, a ty tak, tak strasznie go ty.
Okej. Okej, czyli...
Zaraz po tym, jak zamordowałem tą dwójkę dzieci.
Czyli, czyli budzisz Tentoczu jakoś, tak?
Nie.
Nie.
Wcześniej warty.